Czy znasz to uczucie, kiedy intensywnie bije Ci serce, pojawiają się motyle w brzuchu i na niczym nie możesz się skupić? Czy zastanawiałeś się, co wtedy dzieje się w Twojej głowie i organizmie z biologicznego punktu widzenia? Czy to, co czujesz, to miłość, czy jednak tylko chemia? Nazywam się Karolina Borek, jestem współzałożycielką platformy do psychoterapii online risify.pl i zapraszam Cię na film o tym, co się dzieje, gdy się zakochujemy. W pierwszej kolejności trzeba mieć świadomość, że miłość zaczyna się od mózgu, a nie jak niektórzy myślą, od serca. To, co dzieje się na początkowych etapach relacji między dwojgiem ludzi, jest spowodowane związkami chemicznymi, którymi bombardowany jest nasz mózg. Aby doszło do zakochania, muszą wystąpić określone czynniki. Gdy pojawia się osoba, która się nam podoba, aktywowane są konkretne neuroprzekaźniki, a mózg uwalnia odpowiednie substancje chemiczne, które powodują, że możemy czuć, jakbyśmy byli pod wpływem silnie działających narkotyków. Feromony. Zacznijmy od zapachu. Na początkowym etapie ma on bardzo duże znaczenie. Dzięki niemu możemy ocenić atrakcyjność partnera pod względem biologicznym. Osoby o odpowiednim zestawie genów przyciągają się nawzajem, ponieważ dzięki odpowiedniemu dopasowaniu ich potencjalne potomstwo uzyska bardziej różnorodną grupę genów, czyli będzie miało szansę być zdrowsze. Fenyloetyloamina. Jedną z najważniejszych substancji, którą wydziela mózg w czasie fazy zakochania, jest fenyloetyloamina. Jest to substancja, którą można porównać do amfetaminy pod względem składu chemicznego. To dzięki niej czujemy euforię i nie możemy się na niczym skupić. Fenyloetyloamina może również powodować idealizowanie nowo poznanej osoby, wyolbrzymiając jej zalety i tłumacząc wady. Noradrenalina. Wzrost stężenia fenyloetyloaminy w organizmie skutkuje podwyższeniem poziomu noradrenaliny. Noradrenalina, szybko docierając do naszego mózgu, powoduje zwężenie naczyń krwionośnych, prowadząc do gwałtownego i krótkotrwałego wzrostu ciśnienia tętniczego i przyspieszenia pracy serca. Najprawdopodobniej to właśnie z tego powodu zdarza się nam czerwienić na widok ukochanej osoby. Dopamina. Dopamina jest to tak zwany hormon szczęścia. Wywołuje uczucie euforii i przyjemności. To przez nią chcemy spędzać każdą chwilę z daną osobą i odczuwamy przyjemne emocje z tym związane. Jest to hormon, który aktywuje się również podczas takich czynności jak na przykład jedzenie czekolady czy uprawianie aktywności fizycznej. Jest jednak bardzo uzależniający. Z tego powodu na początku relacji mamy tak dużą potrzebę przebywania w obecności bliskiej osoby. Serotonina. Serotonina sprawia, że chcemy angażować się w relację tak, aby poziom odczuwanej radości wciąż był na tym samym poziomie. Cierpienie spowodowane jej brakiem można odczuć, gdy bliska osoba zaczyna się oddalać. Wówczas obniżenie serotoniny powoduje poczucie bezradności oraz lęku, co może zakończyć się nawet depresją.
Ważne, aby mieć świadomość, że w trakcie trwania związku hormony miłości są wydzielane przez nasz mózg przez około 2 lata. Potem ich produkcja drastycznie spada. Faza ta stanowi przejście od romantycznej miłości do złożonego szczęścia, jaki może dać stały związek, w którym emocje wykraczają poza atrakcyjność fizyczną. A to wszystko znów dzięki chemii kolejnych hormonów, tym razem oksytocyny i wazopresyny. Oksytocyna łagodzi stres, powoduje obniżenie ciśnienia krwi, działa przeciwbólowo i relaksująco. Wpływa również na pojawienie się instynktu macierzyńskiego. Wazopresyna natomiast dominuje u mężczyzn i decyduje o wierności i trwałości związku. Podwyższenie poziomu obu tych hormonów wywołuje uczucie odprężenia, spokoju, poczucia więzi i wzajemnej akceptacji. Dzięki ich obecności możliwy jest rozkwit dojrzałej miłości pomiędzy partnerami. To, co dzieje się z nami na początkowych etapach relacji, jest niezwykle ekscytujące. Pojawiają się emocje, które mogą uśpić naszą czujność i sprawić, że nie będziemy patrzeć na siebie racjonalnie. Pojawienie się silnej chemii może pobudzać nasz wczesny styl przywiązania. Jeśli posiadamy pozabezpieczny styl więzi, możemy mieć skłonność do wybierania partnerów według określonego wzorca. Ten wzorzec jednak nie zawsze jest dla nas korzystny. Wiedz również, że partner, z którym jesteś, może inaczej zachowywać się na początku związku, a zupełnie inaczej w jego kolejnych fazach. Jeśli więc zauważasz sygnały ostrzegawcze w relacji, w której jesteś, pomocna może być rozmowa ze specjalistą. Link do zapisu na konsultację znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję i zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów na kanale Risify.